Jest bonus, panie kolego. Dobry symbol daj. Kurwa jest, najlepszy. <laughs> Miał być dobry symbol, jest najlepszy. Nie ma miękkiej gry dzisiaj, widzę. Kurwa mać. Zamiast tych książek dwie złote mordy i lecimy z tematem. To jeszcze można. 4 lata się znamy, dłużej Orange. Na Sunrise kiedy byliśmy? Więcej niż chyba 4 lata. Retrigger też by się przydał bardzo. No. O kurwa maci, ja pierdolę, prawie ściana, ty. Prawie ściana, wariat. Jeszcze jeden gościu. O ja pierdolę. Wiedziałem, że dzisiaj kurwa będzie ogień w szopie, ale kurwa jednego zabrakło. Jednego zabrakło. A nie kolego. Było blisko. 15 koła. O to chodzi, o to chodzi. Mówię, że lubię książki. Dawaj Retrigera jeszcze. Do ściany. Do ściany pójdźmy. Ajajajajajaj. A mówiłem, co mówiłem prędzej, że mam dzisiaj czutkę, że się zapłaci? Ktoś musi dzisiaj zapłacić. O to chodzi. <laughs> Kurwa mać, jeszcze jeden by tam był. Jo pierdolę, byśmy rozjebali, kurwa.